Cześć, z tej strony Łukasz, Szafa z grami. Czas na podsumowanie wyjazdu na południe Polski w temacie Retro Stories. Nagrywam to już trzeci raz, bo zawsze o czymś zapominam. Minęło ile? Od czwartku do wtorku 6 dni. 6 dni w podróży, 6 dni na McDonaldzie, na pizzy, 6 dni w trasie. Jestem totalnie wykończony, mój mózg jest wyzerowany i jedyne, na co teraz mi zostało energii, to na powrót do domu jako tako. Natomiast wyjazd był niesamowicie owocny. Na starcie chciałbym bardzo podziękować Sulikowi z kanału Sulik. Już jedynie pamiętam, czy to jest Sulik, czy Sulikczek. Chyba Sulik. Sulikczek? Sulik? W każdym razie, jak piszecie Sulik na YouTubie, to zobaczycie. Gość, który zajmuje się retro. Ugościł mnie przez te 6 dni w swoim mieszkaniu i to mi bardzo ułatwiło pracę. Od czego by tutaj zacząć? Na pewno udało mi się, że tak powiem, wykonać 100% założonej normy, pomijając Maćka Frontkiewicza, który już wcześniej mi napisał, że nie może mnie ugościć. Ja to już wiedziałem przed wyjazdem. Powody są jak najbardziej słuszne i tutaj nie mam żadnych pretensji. Natomiast całą resztę gawiedzi udało mi się spotkać. Udało mi się spotkać Rolanda Pantołę, udało mi się spotkać Janusza Wiśniewskiego, Rafała, Boże, już teraz zapominam. Rafała, który robił Noc, Sen, Wabank i tak dalej, i tak dalej. Mirka Dymka mi się udało spotkać, Darka Żołnę mi się udało spotkać. Także plan taki objechania południa jak najbardziej się udał i powiedziałbym nawet, że udał się troszkę lepiej, gdyż na sam start, gdy pojechałem do Rzeszowa, spotkałem się z Danusią Sienkowską, która mnie ugościła, która pokazała mi częściowo swoją kolekcję gier od Elka Avalonu. Między innymi zobaczyłem pierwszy raz na oczy wersję Spy Master na PC, ta gra, która ma dość ciekawą historię, którą muszę niestety zweryfikować i później o niej opowiem, ale jeżeli to, co usłyszałem, jest prawdą, to będzie to całkiem <clears throat> ciekawa historia. Janusz Wiśniewski był dla mnie niesamowitym zaskoczeniem z tego względu, że na mailach był dość oziębły i negatywnie nastawiony do pomysłu, natomiast na miejscu okazał się niesamowicie radosnym człowiekiem z masą historii, także to naprawdę było fajne. Roland Pantoła to już widzieliście na wywiadzie, który przeprowadzałem z Wickiem, że jest niesamowicie radosnym, wygadanym człowiekiem. Mamy nagrane ponad 4 godziny materiału, które trzeba będzie ciąć, a 4 godziny dla koneserów wspierających Retro Stories w formie jakiegoś podcastu wyślę. To jest to. Staram się, głowa mi już nie pracuje, ja staram się czegoś, że tak powiem, nie zapomnieć. Rafał Wójcik oczywiście. U Rafała Wójcika byłem i też usłyszałem niesamowicie ciekawe historie, zwłaszcza o grze Noc. Czemu ona w zasadzie powstała?
Skąd ten pomysł i tak dalej, o tym się już dowiecie z materiału. O grze Scen też była całkiem fajna historia. Gra Scen jest jedna z moich ulubionych przygodówek na Amigę. Także spotkanie było naprawdę fajne. Z Mirkiem Dymkiem było też fajne spotkanie, bardzo zaskakujące. Mirek do dzisiaj pracuje w branży. Przeniósł się teraz bardziej na gry komórkowe, ale też są dostępne na Steamie. Jak sobie piszecie na Steamie The Pirate, bez S na końcu, i tam jest Caribbean coś tam, to jest właśnie gra jego firmy i tam jak klikniecie na firmę, to zobaczycie inne jego gry. Jest dość płodny, także tych gier powstaje sporo, sobie zobaczcie. Staram się, myślę, żeby tutaj czegoś nie zapomnieć, kogoś nie pominąć. O Danusie mówiłem. Danusia dała mi namiar do Łukasza Pisarka, człowieka, który odpowiadał za grafikę nie tylko do Schizmów czy Rea razem z Danusią robili, ale także na przykład do Sołtysa albo do Sfinksa. I pierwszy raz wtedy miałem szansę podtrzymać grę Sołtys w ręku, którą zeskanowałem na potrzeby archiwizacji, co było dość ciekawym przeżyciem. No i jest szansa, że z Łukaszem Pisarkiem i z Danusią spotkamy się na Retro Stories za jakiś czas. Nie naciskam, ale mam nadzieję, że to się w końcu wydarzy. I dość dla mnie zaskakującym wydarzeniem było spotkanie z Tomkiem Pazdanem z LK Walonu, ponieważ stwierdziłem w pewnym momencie, że co mi szkodzi. Pojadę do LK Walonu, przynajmniej się przywitać. Przyjechałem na miejsce, okazało się, że w ogóle zamknięte, że żaluzje zasłonięte, ale był dzwonek, zadzwoniłem, nikt nie otwiera, więc pomyślałem, że przynajmniej obejdę dookoła budynek, zobaczę, jak to wygląda, może jest inne wejście i w tym momencie Tomek Pazdan otwiera drzwi. Mnie tak to zaskoczyło, że zapomniałem w ogóle, jak się on nazywa i nie wiedziałem, kogo pytać, więc wydukałem tylko LK Avalon, no i wtedy Tomek tak, że tak i wtedy wyjaśniłem, kim jestem, że kiedyś mailowaliśmy, niesamowicie mnie ugościł, pokazał kolekcję LK Avalonowych gier, nagrody, które otrzymywali przez lata i Tomek też wyraził chęć poopowiadania o tamtych czasach, ale to już będzie przy kolejnej okazji. Co tam jeszcze ciekawego się działo? Niestety nie obyło się bez ofiar, to na pewno. W Rzeszowie złamałem sobie okulary, wdeptując się w ziemię w nocy, więc z obu stron mam i takie chwilowe wzmocnienia. Dostałem mandat, pewnie dostanę mandat, ponieważ błysnął mi fotoradar, wyjeżdżając z Częstochowy. Obrysowałem sobie drzwi auta, wyjeżdżając od Danusi, tak żeby będę miał pamiątkę już na zawsze. Przynajmniej na tyle, na ile będę miał to auto. Jeżeli chodzi teraz dalej o Retro Stories, to niestety zła wiadomość jest taka, że muszę zająć się filmem o Krzysiu Kubeczko, więc te materiały będą musiały chwilę poczekać, ponieważ czasu zostało mało. Plan był ambitny, żeby wyrobić się na 20. rocznicę śmierci, ale coraz bardziej widzę, że to może się niestety nie udać, aczkolwiek będę próbował. Dość ambitnie założyłem, że po powrocie z Krakowa od razu zajmę się nagrywaniem wywiadów z rodziną i przyjaciółmi Krzyśka. Niestety padam i musiałem to po prostu przełożyć o tydzień. I wtedy już ruszymy ze zdwojoną siłą. Co jeszcze ciekawego? Co jeszcze ciekawego? Chyba to tyle. Pierwszy raz nagrałem materiał na dwie kamery. Mam nadzieję, że to będzie jakieś urozmaicenie też dla oka. Boże, miałem wszystko przygotowane w głowie i oczywiście zapomniałem. Spotkałem się też z Jackiem, który zajmuje się w mobygames.com częścią polską, ponieważ Jacek poprosił mnie o przywiezienie części mojej kolekcji do zeskanowania. Jacek na Moby Games skanuje pudełka, instrukcje, nośniki danych i tak dalej, i tak dalej, żeby to gdzieś tam było zachowane. Robi kawał niesamowicie dobrej roboty. Dowiedziałem się ciekawej rzeczy o grze Polgol. Też było taki menadżer piłkarski, ale o tym opowiem w swoim czasie. Także... A, i u Darka Żony też wydarzyła się ciekawa rzecz. Darek Żona między innymi stworzył Hansa Klossa na Commodore. W pewnym momencie wyszło, że Darek zrobił jedną grę, która nie została wydana. I to jest całkiem spora gra na peceta, która jest miksem StarCrafta i powiedzmy Firefighta, czyli latamy sobie stateczkiem i strzelamy, a oprócz tego budujemy bazę i musimy jej bronić. Chwilkę pograłem i to wygląda dość ciekawie. Mam to na swoim dysku, mam nadzieję, muszę jeszcze dopytać, czy na pewno mogę to wypuścić i po opisaniu gry na pewno ją wtedy wypuścimy. No wydaje mi się, że to wszystko, co miałem do powiedzenia. Jeżeli macie jakieś pytania, to śmiało walcie w komentarzach i to w zasadzie tyle z mojej strony. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Cześć.